Przeprowadzanie rewolucji, gdzie nie podnosi się głosu, gdzie ważą się argumenty, gdzie ustanawia się prawo miłości, gdzie walczy się o każdego grzesznika, który jest jak trzcina nadłamany albo jak tlejący knotek, ledwo, ledwo, nie oznacza to, że sługa Jahwe poprzez swoje działanie nie będzie ostry jak miecz, nie będzie wytyczał granic, nie będzie pokazywał kierunku. Będzie czasami jak strzała ukryta w kołczanie. Będzie docierał do celu po to, żeby obudzić serce ludzkie, po to, żeby pokazać, gdzie jest prawda. To będzie działanie z miłością, ale działanie dokładnie pokazujące, jaka jest zasada i gdzie to przykazanie miłości nie zostało wypełnione. Oto sługa Jahwe będzie tym, który będzie wytyczał kierunek i prawo.